Ech, zimno na dworze, to nie będę dziś na wstępie mroził. Tak mówi dzisiejsza młodzież, prawda? Studio Arkane zapowie nową grę na gali The Game Awards. Taką ciekawostką w serwisie Reddit podzielił się znany z ujawniania informacji dotyczących gier Nate the Hate. W swoim podcaście zasugerował też, że może chodzić o Dishonored trzy. Pokrywa się to z wrześniowym wyciekiem dokumentów przedstawiających plany wydawnicze Bethesdy, wśród których tytuł ten został wymieniony. Na weryfikację tej rewelacji musimy poczekać do jutrzejszej imprezy. Twórcy Baldur's Gate podzielili się garścią ciekawych statystyk na temat graczy bawiących się przy części trzeciej. Tytuł ten ukończyło jeden przecinek trzy miliona osób, co jednak stanowi około dwa przecinek trzy procent wszystkich posiadaczy gry według Steamowych osiągnięć. Poza tym aż dziewięćdziesiąt cztery procent grających wybrało opcję stworzenia własnego bohatera, najczęściej wybieraną klasą jest paladyn, rasą elf, a podklasą barbarzyńca. Z Shadowheart najczęściej romansujemy, a Scratch pogłaskany został ponad czterdzieści osiem milionów razy. Zwiastun G T A sześć stał się oficjalnie najpopularniejszym filmem na kanale Rockstar Games, błyskawicznie przebijając granicę stu milionów wyświetleń i pozostawiając w tyle zapowiedź piątki. Sukces filmu odnotowała nawet Księga Rekordów Guinnessa. W ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin od debiutu przedwcześnie opublikowane wideo obejrzano dziewięćdziesiąt milionów sześćset trzydzieści pięć tysięcy razy. Warto nadmienić, że w całej historii serwisu YouTube to trzeci najlepszy wynik wyświetleń w pierwszej dobie. Kolejna duża aktualizacja do Fallouta siedemdziesiąt sześć jest już dostępna. Tym razem twórcy gry zabiorą nas do Atlantic City, gdzie nowości czeka naprawdę sporo. Gracze będą mogli poznać uroki The Boardwalk lub udać się do kasyna Neapolitan, gdzie powalczą o wielkie wygrane. Poza tym czekają dwie nowe ekspedycje, trzy frakcje i dwa typy wrogów. Dzięki aktualizacji pominiemy też samouczek i od razu awansujemy na dwudziesty poziom.
Your main task is to bring as much valuable loot as possible.
Już jutro będziemy mogli zagrać w okryte złą sławą The Day Before.
And in return, you'll be rewarded with the local currency known as Woodbury Coin.
W przeddzień startu wczesnego dostępu twórcy posypują głowę popiołem. Z opublikowanego komunikatu, dość obszernego zresztą, wynika, że deweloperzy przyznają się do źle prowadzonej kampanii marketingowej i słabych materiałów zapowiadających grę.
Keep track of your health, hunger, and thirst indicators. And remember, dangers are everywhere here, ranging from the vicious infected to other players who are ready to take everything from you.
Nie każdego stać na otwarte przyznanie się do błędów, ja mimo wszystko na tytuł ten trochę czekam.
We've designed survival.
Aktualizacja jeden kropka dwa kropka trzy do Diablo cztery wprowadziła błąd, przez który poziom glifów wszystkich graczy spadł o jeden. Znacząco osłabiło to postacie graczy z glifami na piętnastym poziomie, ponieważ wpłynęło to bezpośrednio na zmniejszenie promienia, tym samym pozbawiając szeregu istotnych premii i wpływając na build postaci. Błąd ten zbiegł się niefortunnie w czasie ze startem arcytrudnego wydarzenia Rzeźnia Zira. Jak pech to pech.
Ja wiem, że wy wiecie, ale co jeśli są osoby, które jeszcze nie wiedzą? Jeśli lubicie oglądać rozgrywki w C S A, LoLa czy inne gry esportowe, to pewnie ucieszy was wieść, że w przyszłym roku odbędą się pierwsze Mistrzostwa Świata w esporcie, gdzie poza klasykami pojawić ma się kilka nowych, obiecujących tytułów. Jakich? Tego dowiemy się już w przyszłym roku, ale lato dwa tysiące dwudziestego czwartego zafunduje osiem tygodni ciągłych rozgrywek, gdzie zmierzą się ze sobą najlepsze drużyny z całego świata. Rozgrywki będziecie oczywiście mogli śledzić online, chociażby na Twitchu.
Mam nadzieję, że Mikołaj wam dopisał, a co przyniósł, możecie się pochwalić w komentarzu. Do następnego, trzymajcie się ciepło, cześć!